Krótkie wędzidełko prącia. Jeśli masz za krótkie, w dużej części jest szansa, że będziesz zwiększał problem z przedwczesnym wytryskiem. Dlaczego? Bo dyskomfort, który ci tutaj będzie uniemożliwiał odciąganie z odpowiednim bezpieczeństwem, luźnością napletka w tylne położenie za ten rowek żołędny, spowoduje znowu uraz taki psychiczny, napięcie, lęk, obawę, stresor. Kolejna sytuacja, inaczej pracuje układ współczulny i przywspółczulny ym, oraz cała biochemia mózgu, która poprzez przekaźnik, a właściwie neuroprzekaźnik serotoninowy, za szybko jeszcze go przepuszcza, co powoduje znowu jeszcze szybszy impuls i niemożność wyhamowania go i co? I szybszy jest wystrzał, szybszy wytrysk. Także jeżeli na przykład podczas odciągania naskórka często ci to pęka, urywa się, krwawi, to nie ma co zwlekać, czy to będzie przy masturbacji, czy to będzie przy stosunku penetracyjnym. Po prostu, jeżeli to ci się raz zdarzy, jeszcze jest ok, zrośnie się, ale jeżeli ty to robisz często, urywa się, jest to świadectwo, że po prostu trzeba coś tutaj z tym zrobić, drogi yy, mężczyzno, bo pamiętaj, to ci się zrośnie jak najbardziej samo, nie ma, czy pokrwawi trochę, pojawi się strupek, zagoi się, ale każde razowe gojenie się w ten sposób skraca ci tą drogę jeszcze tego wędzidełka. Jeżeli ty masz kilkadziesiąt razy takie sytuacje w życiu, no to później jeszcze będziesz miał predyspozycję do przedwczesnego wystrzału, wczesnego kończenia i pogłębiał będziesz proces myślenia takiego jak w słynnym Pawłowie, czyli jego pieskach. Wzmocnienie negatywne będzie w psychologii, bo każda sytuacja związana właśnie z masturbacją, penetracją, keksem będzie się mózgowi kojarzyła z czym? Z bolesnością, z zerwaniem, z krwawieniem, ze szczypaniem i proces będzie taki dwutorowy. W tym woreczku będzie właśnie ta fizjologiczna warstwa, no i coś dalej, czyli psychologiczna. Jedno z drugim się nałoży na siebie i będzie ogromny, ogromny problem. Także nie ma co zwlekać, jeżeli tak masz, pęka, strzela, nie wytrzymuje, yy, udajesz się do urologa, robisz zabieg szybkiego, co? Podcięcia tutaj tego właśnie wędzidełka. To jest właśnie ten fałd, który trzyma twoją skórkę, żeby odpowiednio schodziła. Tak samo mamy to pod językiem, popatrz tak, nie? Mamy pod językiem i jeszcze w innych częściach ciała, między innymi właśnie w swoich malutkich jajeczkach różne mamy wędzidełka i w ciele trzymają one po prostu pewną część skóry, naskórka, no wielu naszych takich małych cząsteczek w środku. Nie ma co zwlekać, telefon, meldujesz się, zapisujesz i robisz i działasz.
Gojenie, miesiąc i wracasz po pełnej rekonwalescencji do prawdziwego, fajnego, przyjemnego właśnie życia w zakresie seksualnym. Nie zwlekaj. Jesteś facet, to złap się za pewną część ciała i ahoj, przygody będzie dobrze. Uwierz, a nie panikuj, że będzie boleć. No nie, do dentysty idziesz, chwileczkę poboli. Tutaj nie będzie boleć, dostaniesz zastrzyk znieczulający, kilka bardzo cieniutkich igiełek, nawet nie poczujesz. Na trzonie, na tutaj końcówce trzonowej i będzie ok, będzie ok. trzy cztery tygodnie rekonwalescencji, leki przeciwbólowe, masz tutaj zszywanie, które będzie się samo rozpuszczać. Słuchaj, technika dwudziestego pierwszego wieku, a ty będziesz się martwił, zamartwiał i będziesz się tak brzydko mówiąc, bardzo brzydko powiem, bujał, yy, płakał, szczypać będzie boleć i będziesz się tak warunkował. A życie jest piękne, seksualne, tylko trzeba korzystać i ruszyć tutaj pewnymi częściami zwojów. Zachęcam. Pozdrawiam, wariaty.